Odtworzenie zniszczonych składników gospodarstw, w drugim na zmianę profilu produkcji.
Dzień dobry, witam Państwa, Adrian Borecki. I teraz zaczynamy, niestety przerywamy, musimy przerwać agrobiznes. Rozpoczynamy specjalne wydanie wiadomości. Wiadomości, które będą nadawać do samego końca, dokładnie o godzinie jedenastej osiemnaście. Z niewiadomych nam przyczyn został wyłączony sygnał T V P Info. Wiadomości miały rozpocząć się również punktualnie o godzinie dwunastej. Również nie rozpoczęły się normalnie. No, tego jeszcze w polskiej historii nie było. Zostały po prostu chyba przejęte polskie media.
Jak za co?
Powiedz prawdę za co?
Co za co?
Powiedz,
A co ty nagadałeś na mnie? Że ja narkoman jestem jakiś, kurwa, i nie wiadomo co, że w majtki nasrałem, kurwa, że jak ja byłem, kurwa, w szpitalu i chcesz mnie, chce mnie do Choroszczy wysłać.
powiedz prawdę za co? A co nieprawda? To nieprawda?
Ciekawe za co? Jak ja trzeźwy jestem.
Za narkomanię.
Sranie!